Lekcji o ekonomii, podatkach i teorii gier kontynuujemy temat podatków, a ściślej egzaminu, przygotowania do egzaminu na doradcę podatkowego w zakresie CIT-u, podatku dochodowego od osób prawnych, test. Pytania kolejne od 21 do 30, które dotyczą głównie leasingów, ale nie tylko. Zapraszam także do subskrypcji kanału, udostępniania, zwłaszcza w grupach osób przygotowujących się do egzaminu na doradcę podatkowego. Pytanie 21. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, podatnicy mogą indywidualnie ustalić stawki amortyzacyjne dla przyjętych do używania inwestycji w obcych budynkach niemieszkalnych, z tym, że okres amortyzacji nie może być krótszy niż 5, 10, 15 lat. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B, 10 lat, co wynika z artykułu 16j ust. 1 punkt 4 ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, w którym czytamy, że podatnicy mogą indywidualnie ustalić stawki amortyzacyjne dla używanych lub ulepszonych środków trwałych po raz pierwszy wprowadzonych do ewidencji danego podatnika, z tym, że okres amortyzacji nie może być krótszy niż dla budynków lokali niemieszkalnych, dla których stawka amortyzacyjna z wykazu stawek amortyzacyjnych wynosi 2,5% 40 lat pomniejszone o pełną liczbę lat, które upłynęły od dnia ich oddania po raz pierwszy do używania do dnia wprowadzenia do ewidencji środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych prowadzonej przez podatnika, z tym, że okres amortyzacji nie może być krótszy niż 10 lat. Pytanie 22. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, dochody organizacji pożytku publicznego są wolne od podatku dochodowego w całości, wolne od podatku dochodowego w części przeznaczonej na działalność statutową z wyłączeniem działalności gospodarczej, opodatkowane podatkiem dochodowym. Są one oczywiście wolne od podatku dochodowego w części przeznaczonej na działalność statutową z wyłączeniem działalności gospodarczej, co wynika ze wskazanego artykułu 17 ust. 1 punkt 6c, w którym czytamy, że wolne od podatku dochodowego są właśnie dochody organizacji pożytku publicznego, o których mowa w przepisach o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, w części przeznaczonej na działalność statutową z wyłączeniem działalności gospodarczej. 23. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych przez podstawowy okres umowy leasingu rozumie się czas oznaczony, na jaki została zawarta umowa z wyłączeniem czasu, na jaki może być przedłużona lub skrócona. Została zawarta umowa z uwzględnieniem okresu, o który może być przedłużona. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.
Czyli podstawowy okres leasingu to okres oznaczony, na jaki została zawarta umowa, z wyłączeniem czasu, na jaki może być przedłużona lub skrócona, co wynika z artykułu 17a punkt 2. W 17a czytamy, ilekroć w rozdziale jest mowa o, i właśnie w punkcie 2, podstawowym okresie umowy leasingu, rozumie się przez to czas oznaczony, na jaki została zawarta ta umowa, z wyłączeniem czasu, na który może być przedłużona lub skrócona. Pytanie 24, kolejne. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, jeżeli po upływie podstawowego okresu umowy tak zwanego leasingu operacyjnego, czyli odpisów amortyzacyjnych dokonuje finansujący, finansujący przenosi na korzystającego własność maszyny będącej przedmiotem tej umowy, kosztem podatkowym przy ustaleniu dochodu ze sprzedaży jest hipotetyczna, rzeczywista wartość, hipotetyczna wartość netto, rzeczywista wartość netto czy cena rynkowa. Tutaj proponuję wskazać jako prawidłową odpowiedź środkową B, rzeczywista wartość netto, a to wynika z artykułu 17c punkt 2. Jeżeli po upływie podstawowego okresu umowy leasingu finansujący przenosi na korzystającego własność środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych będących przedmiotem tej umowy, to w punkcie 2 czytamy, mowa jest o leasingu operacyjnym tutaj, to kosztem, bo w leasingu finansowym ta własność przechodzi z mocy umowy na korzystającego. Kosztem uzyskania przychodów przy ustalaniu dochodu ze sprzedaży jest rzeczywista wartość netto. Rzeczywista wartość netto, czyli wartość początkowa środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych zaktualizowana zgodnie z odrębnymi przepisami, pomniejszona o sumę odpisów amortyzacyjnych. To jest definicja od razu wartości, rzeczywistej wartości netto. W punkcie piątym tego przepisu jest ta definicja. Dodajmy, że przychodem ze sprzedaży środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych jest ich wartość, bo tu była mowa o koszcie podatkowym, prawda? A w punkcie pierwszym tego artykułu 17c jest mowa o przychodzie. Przychodem ze sprzedaży środków trwałych, wartości niematerialnych prawnych jest ich wartość wyrażona w cenie określonej w umowie sprzedaży. Jeżeli jednak cena ta jest niższa od hipotetycznej wartości netto środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych, czyli to jest ta właśnie wartość początkowa pomniejszona o odpisy amortyzacyjne obliczone metodą degresywną z zastosowaniem współczynnika 3, czyli trzykrotnie powiększonej na początku amortyzacji w pierwszym roku i w kolejnych też, ale po pomniejszeniu o kolejny rok amortyzacji, czyli podstawowa z każdym rokiem jest, czyli podstawa z każdym rokiem jest mniejsza. Czyli jeżeli ta wartość jest przesadnie niska, to przychód ten określa się w wysokości wartości rynkowej według zasad określonych w artykule 14. Czyli że wartość rynkową rzeczy, praw majątkowych lub usług określa się na podstawie cen rynkowych stosowanych w obrocie rzeczami, prawami lub usługami tego samego rodzaju i gatunku z uwzględnieniem w szczególności ich stanu, stopnia zużycia oraz czasu i miejsca zbycia albo świadczenia. No, przeszliśmy do przychodów. W pytaniu była mowa o koszt. Kosztem podatkowym przy ustalaniu dochodu ze sprzedaży jest właśnie rzeczywista wartość netto, czyli powtórzmy, wartość początkowa środków trwałych lub wartości niematerialnych i prawnych zaktualizowana zgodnie z odrębnymi przepisami, pomniejszona o sumę odpisów amortyzacyjnych. Czyli taka wartość księgowa można przyjąć. 25. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, jeżeli po upływie podstawowego okresu umowy tak zwanego leasingu operacyjnego, czyli właśnie odpisów amortyzacyjnych dokonuje finansujący, finansujący oddaje korzystającemu do dalszego używania środki trwałe będące przedmiotem tej umowy. Przychodem finansującego są opłaty ustalone przez strony w umowie. To jest prawidłowa odpowiedź. Odpowiedź A. Opłaty ustalone przez strony w umowie. Następne odpowiedzi też tak się zaczynają, ale końcówki tych odpowiedzi są błędne, bo w artykule 17e ustęp 1 CIT czytamy, że jeżeli po upływie podstawowego okresu umowy leasingu właśnie operacyjnego finansujący oddaje korzystającemu do dalszego używania środki trwałe lub wartości materialne i prawne będące przedmiotem tej umowy, przychodem finansującego i odpowiednio kosztem uzyskania przychodów korzystającego są opłaty ustalone przez strony tej umowy. Kropka. Jeszcze bardziej przekonujący jest ustęp drugi tego artykułu, w którym czytamy, że jeżeli po upływie podstawowego okresu ta sama sytuacja tylko dotyczy osoby fizycznej nieprowadzącej działalności, czyli czytamy, jeżeli po upływie podstawowego okresu umowy leasingu dla osoby fizycznej właśnie nieprowadzącej działalności gospodarczej finansujący oddaje korzystającemu do dalszego używania środki trwałe lub wartości materialne i prawne będące przedmiotem tej umowy, też przychodem finansującego są opłaty ustalone przez strony tej umowy, także wtedy, gdy odbiegają znacznie od wartości rynkowej. Czyli prawidłowa odpowiedź to ta najkrótsza, inaczej niż zwykle, bo zwykle ta najdłuższa jest prawidłowa, a tutaj mamy najkrótszą. Opłaty ustalone przez strony w umowie. Pytanie 26. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, umowa tak zwanego leasingu finansowego teraz jest zawarta na czas oznaczony czy czas nieoznaczony. I prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź A, czas oznaczony.
Nie ma takich ograniczeń, jak tutaj się sugeruje w odpowiedzi B czy C, dziesięcioletnich. Nie ma takich ograniczeń do 10 lat w CIT co do leasingu. O leasingu finansowym jest mowa w CIT od artykułu 17f, gdzie czytamy m.in., że właśnie w artykule 17f punkt 1, że umowa leasingu została zawarta na czas oznaczony i tyle. Ograniczenia czasowe są w leasingu operacyjnym. To w artykule 17b ustęp 1 punkt 1 czytamy, że umowa leasingu operacyjnego została zawarta na czas oznaczony stanowiący co najmniej 40% normatywnego okresu amortyzacji. Jeżeli przedmiotem umowy leasingu są podlegające odpisom amortyzacyjnym rzeczy ruchome lub wartości niematerialne i prawne, albo została zawarta na okres co najmniej 5 lat, jeżeli jej przedmiotem są podlegające odpisom amortyzacyjnym nieruchomości. A w leasingu finansowym, o którym tutaj jest mowa, jest ograniczenie, nie ma ograniczenia czasowego, tylko ten czas musi być oznaczony w umowie. Zatem umowa zawarta na czas oznaczony. Pytanie 27, kolejne. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, cały czas jesteśmy w tej samej ustawie, CIT-cie, do umów leasingu zawartych na czas nieoznaczony stosuje się przepisy dotyczące najmu i dzierżawy. Artykuł 17l, jak Ludwik. Do opodatkowania stron umowy zawartej na czas nieoznaczony lub na czas oznaczony, lecz nie spełniającej warunków leasingu stosuje się przepisy dla umów najmu i dzierżawy, czyli tych bardziej elastycznych, mniej obwarowanych, mniej określonych sztywno form używania cudzej własności. To jest podstawowa różnica między leasingiem a właśnie umową najmu czy dzierżawy. Dobrze, kończymy leasing. Jeszcze dwa pytania o umowie o unikaniu podwójnego opodatkowania i jedno o podatku od zagranicznej spółki kontrolowanej. Pytanie 28. Jeżeli podatnicy podatku dochodowego od osób prawnych mających siedzibę bądź zarząd na terytorium RP osiągają również dochody poza terytorium RP, a umowa o zapobieżeniu podwójnemu opodatkowaniu nie stanowi inaczej, to no nie będziemy czytać tu długich odpowiedzi. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Tę przeczytamy sobie. No jeszcze raz. Jeżeli podatnicy podatku dochodowego od osób prawnych mających siedzibę bądź zarząd na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej osiągają również dochody poza terytorium RP, a umowa o zapobieganiu podwójnemu opodatkowaniu nie stanowi inaczej, to dochody te łączy się z dochodami osiągniętymi na terytorium RP A od podatku obliczonego od łącznej sumy dochodów odlicza się kwotę równą podatkowi zapłaconemu w obcym państwie, ale uwaga, przy czym kwota odliczenia nie może przekroczyć tej części podatku odliczonego przed dokonaniem odliczenia, która proporcjonalnie, to jest ważne słowo, przypada na dochód uzyskany w tym obcym państwie. Artykuł 20 ustęp 1 CIT, w którym czytamy, jeżeli podatnicy, o których mowa w artykule 3 ustęp 1, czyli podatnicy, którzy mają siedzibę, zarząd na terytorium RP, podlegają obowiązkowi podatkowemu od całości swoich dochodów, bez względu na miejsce ich osiągania. No i jeżeli ci podatnicy osiągają również dochody, przychody poza terytorium RP i dochody te podlegają w obcym państwie opodatkowaniu, a nie zachodzą okoliczności wymienione w artykule 17 ustęp 1 punkt 3, czyli są wolne od podatku, jeżeli umowa międzynarodowa tak stanowi, to w rozliczeniu za rok podatkowy dochody, przychody te łączy się z dochodami, przychodami osiąganymi na terytorium RP. W tym wypadku od podatku obliczonemu od łącznej sumy dochodów odlicza się kwotę równą podatkowi zapłaconemu w obcym państwie, ale kwota odliczenia nie może jednak przekroczyć tej części podatku obliczonego przed dokonaniem odliczenia, która proporcjonalnie przypada na dochód uzyskany w obcym państwie i przepisy te stosuje się z uwzględnieniem umów w sprawie unikania podwójnego opodatkowania, których stroną jest Rzeczpospolita Polska, to artykuł 22a. Czyli jest to metoda proporcjonalnego odliczenia. No to jeszcze słowo może o tej metodzie. Ma zastosowanie w sytuacji, gdy z krajem, z którego uzyskujemy dochody, Polska zawarła umowę o UPO i te dochody nie są zwolnione od podatku na podstawie tej umowy, albo z krajem, z którego uzyskujemy dochody, Polska nie zawarła umowy o UPO. Taką metodę przewidują m.in. umowy z Holandią i ze Stanami Zjednoczonymi. Ta metoda proporcjonalnego odliczenia oznacza, że dochód osiągany za granicą jest opodatkowany w Polsce, ale od należnego w Polsce podatku odliczamy podatek zapłacony za granicą. Odliczenie to jest możliwe do wysokości podatku przypadającego proporcjonalnie na dochód uzyskany w obcym państwie. No to jeszcze może dopowiedzmy, że oznacza to, że jeżeli uzyskujemy dochody za granicą i nie są one zwolnione w Polsce od podatku na podstawie UPO, albo uzyskujemy dochody z kraju, w którym Polska nie zawarła UPO, mamy obowiązek złożenia zeznania bez względu na to, czy oprócz dochodów z zagranicy uzyskujemy również inne dochody opodatkowane w Polsce według skali podatkowej, czy nie. Jeżeli przebywamy czasowo za granicą i osiągamy dochody z wykonywanej tam pracy, mamy dodatkowo obowiązek wpłacania zaliczki na podatek dochodowy w wysokości 12% tych dochodów. Możemy również zastosować wyższą stawkę wynikającą ze skali podatkowej. Pierwszą zaliczkę powinniśmy wpłacić w terminie do 20 dnia miesiąca, który następuje po miesiącu, w którym wróciliśmy do kraju. Przy wpłaceniu zaliczki możemy również odliczyć w odpowiedniej proporcji podatek zapłacony za granicą. Podsumowując, odliczamy w tej metodzie proporcjonalnego odliczenia podatek zapłacony za granicą w proporcji tamtego dochodu do łącznych dochodów. No to jak już powiedzieliśmy sobie o tej mniej popularnej umowie, tej metodzie proporcjonalnego odliczenia, to powiedzmy jeszcze słowo o bardziej popularnej metodzie wyłączenia z progresją, która oznacza, że nie tyle podatek odliczamy, co dochód już. Metoda wyłączenia z progresją może mieć zastosowanie wyłącznie w sytuacji, gdy z krajem, z którego uzyskujemy dochody, Polska zawarła umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania. Na przykład taką metodę przewiduje m.in. umowa z Niemcami. Metoda wyłączenia z progresją oznacza, że dochód osiągnięty za granicą jest wyłączony z podstawy opodatkowania w Polsce. Jego wysokość ma jednak wpływ na ustalenie stawki podatku od pozostałych dochodów, które podlegają opodatkowaniu w Polsce według skali podatkowej, bo na podstawie wysokości tych dochodów należy ustalić stopę procentową, według której obliczamy należny podatek od dochodów uzyskanych na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Może się więc zdarzyć, to jest ciekawy wątek, że zagraniczne dochody obniżą stawkę podatku w naszym kraju. No dobrze, to jeszcze dwa ostatnie pytania. 29. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, jeżeli umowa w sprawie zapobieżenia podwójnemu opodatkowaniu, której stroną jest Rzeczpospolita Polska, nie stanowi inaczej, podatek dochodowy od przychodów z praw autorskich uzyskanych na terytorium RP przez podatników nie mających siedziby na terytorium RP ustala się w wysokości 20%, co wynika z artykułu 21 ust. 1 CIT. I ostatnie pytanie 30. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku CIT, podatek od dochodów zagranicznej spółki kontrolowanej wynosi, to po prostu trzeba zapamiętać, 19%, artykuł 24a ustęp 1 CIT. Zagraniczna spółka kontrolowana to podmiot, w którym polski rezydent podatkowy samodzielnie lub wspólnie z podmiotami powiązanymi lub innymi polskimi rezydentami podatkowymi uczestniczy w określonym stopniu w zysku lub kapitale lub dysponuje w nim prawem głosu lub sprawuje nad nim faktyczną właśnie kontrolę. I ten artykuł 24a ustęp 1, podatek od dochodów zagranicznej jednostki kontrolowanej CFC, Controlled Foreign Corporation, uzyskanych przez podatnika wynosi 19% podstawy opodatkowania.
Dobrze, to tyle na dziś o podatkach, o CIT-cie. Zapraszam do subskrypcji kanału, żeby nie pominąć kolejnych lekcji o podatkach, także o teoriach ekonomicznych, w tym teorii gier wykorzystywanej praktycznie, na przykład w sprawach kryminalnych, poszukiwania pracy czy wygrania wyborów. Dziękuję, zapraszam.